Wczoraj byłem na urlopie w sprawie prywatnej w Słupsku, ale taka sama sprawa została wytoczona też Urzędowi Miejskiemu i kilku innym osobom. Otóż ten proces wytacza, czy te procesy wytacza pan Mariusz Janik, chcąc zadośćuczynienia w kwocie dwóch milionów złotych za naruszenie dóbr osobistych. I taki proces wytoczył mnie, Arseniuszowi Finsterowi, i wytoczył też Gminie Miejskiej Chojnice. Mój się zakończył, ale to są takie same procesy, niestety sąd ich nie połączył, ale to nie szkodzi. Natomiast jest już wyrok Sądu Okręgowego wczoraj w tym moim procesie. No, pan Mariusz Janik uznawał, że ja poprzez moją postawę czy moją aktywność w ocenianiu jego postawy związanej z książką Trzy fazy prawdy, z tym też, że został nagrany, z procesami, które mu wytaczałem, z moimi publikacjami, gdzie w jednej z gazet napisałem, że przestępca pisze o mnie bajki. No, mówił, iż, iż to narusza jego dobra osobiste, obniża jego zaufanie do niego jako biznesmena i tak dalej. I wyliczył sobie swoje straty na dwa miliony złotych. Sąd dokonał przesłuchania obydwu stron, czyli pana Mariusza Janika i mnie. Przyjął wszystkie wnioski dowodowe pana Mariusza Janika. Moim, moim wnioskiem dowodowym był tylko wyrok z dwa tysiące piątego roku, bo musiałem udowodnić, że rzeczywiście mówiąc o tym, że pan Mariusz Janik w dwa tysiące piątym roku był przestępcą, że był, bo był skazany prawomocnym wyrokiem wówczas. Ehm, oczywiście to jest argument dosyć ciężki, którego ja użyłem wtedy, ale też byłem w pozycji, jak Państwo pamiętacie, przymusowej, bo przecież po pierwszym procesie pan Mariusz Janik wszystko odwołał, dotyczącym oczywiście tych pomówień wobec mnie, była ugoda, potem znowu i tak dalej. Równolegle toczyły się dwa postępowania, jedno w Słupsku, drugie w Bytowie, o e, moją ochronę dóbr osobistych. Obydwa procesy wygrałem, ale nie są prawomocne. Jak będą prawomocne, wówczas je skomentuję szerzej. A nawiązując do tego najważniejszego procesu, czyli tych dwóch milionów złotych, to sąd w całości oddalił pozew, powództwo, przepraszam, oddalił powództwo pana Mariusza Janika, uznając, że ono w żaden sposób nie udowadnia, abym ja jakiekolwiek dobra osobiste pana Mariusza Janika naraził. Mówię o tym dlatego, ponieważ taki sam proces wytoczył Gminie Miejskiej Chojnice, więc ktoś może tu widzieć jakieś zagrożenie dla miasta moją postawą. Takiego zagrożenia nie ma. Są też, jak powiedziałem, inne osoby fizyczne, którym podobne procesy pan Mariusz Janik wytoczył. Myślę, że to nie jest prawidłowy kierunek, bo żeby oszacować straty finansowe w kontekście dóbr osobistych, to jest bardzo trudne i, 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 i po prostu się panu Mariuszowi Janikowi nie udało.
To tyle. Nie mam jeszcze wyroku na piśmie, jak będę miał na piśmie, to Państwu przekażę. Pani sędzia też zwróciła uwagę na poziom dyskusji, no, mówiąc o tym, że ten, ten poziom był krytyczny w pewnym momencie między mną a panem Mariuszem Janikiem. To takie słowa, moim zdaniem, osoby z zewnątrz oceniającej to wszystko, co się działo. I tak rzeczywiście było. Ja boleję nad tym, że musiałem używać takich argumentów, ale, ale czym, czymże są moje argumenty, których, czy, czy, czy opisy, które stosowałem wobec pana Mariusza Janika do jego treści, które mówił o mnie. No, gdybym do, do dwóch worków włożył, to mój waży dziesięć dekagramów, a jego tonę, tak? Moim zdaniem. Może być to subiektywne zdanie, pozostawiam to ocenie osób. Więc temat się zakończył. Natomiast równolegle udowodniłem w dwóch sądach, w Bytowie i w Słupsku, że pan Mariusz Janik znieważał mnie i naruszał moje dobra osobiste na głównie portalu chojnice dwadzieścia cztery kropka p l, pisząc o mnie, że tam jestem szefem ośmiornicy i takie różne historie. Ale do tego wrócimy, to jeszcze inny wątek.